Jak mawiają jego ulubieńcy, Sawka jest poręczny, bo można go po prostu opowiedzieć. Jest wytrawnym faktożercą, potrafi z typową dla siebie intuicją wychwycić w aktualnych wydarzeniach społecznych i politycznych nie tylko sytuacyjny, ale też ideowy i myślowy bezsens kłócący się ze zdrowym rozsądkiem i powszechnym odbiorem. A tego też oczekuje od mediów, w których pokazują się rysunki Henryka Sawki znacząca część społeczeństwa. Rysunkowe dowcipy od wielu lat na gorąco rejestrują anomalia naszej rzeczywistości. Jeszcze na studiach kabaret nauczył go błyskawicznego reagowania i pozwolił poznać bezpośrednią reakcję publiczności. Uważa, że jego rysunki funkcjonują na podobnej zasadzie. Od razu po opublikowaniu wie, jak zostaną przyjęte. Jako specjalista bieżącej satyry politycznej i społecznej zna wagę aktualnego dowcipu. Na okoliczność siódmej edycji Festiwalu Dobrego Humoru odbywającego się w Gdańsku, prace rysownika, satyryka, ilustratora i humorysty trafiły do Rumskiej Galerii u Bibliotekarek i będzie je tam można oglądać do końca lipca.